Witam Państwa bardzo serdecznie, Wojciech Kopeć, Yara Poland. Znajdujemy się w Złotnikach małopolskich, nie kujawskich. Plantacja pory, spora kolekcja odmian, kilku firm nasiennych. O, o co chodzi generalnie w porze? Jak najdłuższa część wybielona łodygi rzekomej. Jak to zrobić? Po pierwsze, dobre geny, które mają do tego potencjał. Po drugie, obsypywanie. W trakcie wegetacji przykrywamy to ziemią, w ten sposób uzyskujemy pożądany przez konsumentów obraz. A co w aspekcie nawozowym? Jest taki solidna podstawa. Por dla mnie jest wyjątkową rośliną, bo to jest wspaniała roślina przedplonowa. Co prawda system korzeniowy jest krótki, dlatego wymaga nawozów bezchlorkowych, natomiast jest bardzo gęsty. Po porze mamy idealne stanowisko pod wysadzenia praktycznie każdej rośliny. Tu akurat na tym, na tej plantacji stos-, zastosowany był YaraMila Complex oraz Nitromak jako uzupełnienie azotu. Pod, pod kątem azotowym por jest bardzo wymagającą rośliną. Pogłównie, kilkukrotnie w tym przypadku z uwagi na mocne stanowisko zastosowano wyłącznie nitrabor. Jak widzimy, w roślinie jest dużo miejsc, gdzie ewentualnie granulka może wpaść. Przy aplikacji pogłównej saletra wapniowa z borem, jeśli wpadnie, nie ma problemu z, z uszkodzeniami. Natomiast w tym przypadku był podsypywacz typu Gespardo i nawóz był dosiany, więc nawet nie, nie było takiej potrzeby, ale widać, że nitrabor po prostu robi robotę. W aspekcie nawozów dolistnych praktycznie możemy się skupić na trzech zabiegach, ewentualnie powtarzanych. Po pierwsze, Yaravita Brassitrel Pro, czyli bor, mangan i molibden. Coś na wzmocnienie rośliny, saletra wapniowa kalcinit z koktajlem mikroelementowym mikro, Mikromix i coś, co w porze ma nieodzowne odzwierciedlenie, Crystalif Photo, aplikowany tutaj chyba trzy czy czterokrotnie. Bardzo dużo magnezu, potrójnie schelatowane żelazo, żeby wyzielenić jak najbardziej to, co jest nad ziemią. Pod tym kątem widzimy tutaj synergię Zabliźnianie ran po wciorniastku, które się po, po, pojawiają. Przy systematycznym stosowaniu te uszkodzenia, jeśli są, są mniej widoczne. Towar wygląda lepiej, szybciej znajduje nabywców. W porze letnim go trzeba po prostu zrobić, przygotować do sprzedaży. W porze zimującym, który też tutaj się znajduje, potrzebny jest dodatkowy azot i potas. Pod takie plantacje polecam szczególnie unikę kalcjum jako najszybciej, najszybciej działającą formę potasu. Azotan potasu bardzo fajnie się sprawdza w takim układzie. W tym gospodarstwie również na jakichś pochyłościach, na lżejszych stanowiskach też zamiast nitraboru producent sięga po unikę kalcjum. Kończąc aspekt kulinarny, może po trosze z nawożeniem. Dobrze odżywiona roślina jest zdrowsza, mniej podatna na infekcje wszelkiego typu patogenów. Natomiast my jako ludzie powinniśmy zawsze robić sobie urozmaicenie w diecie. Stąd też por znajduje aspekt nie, nie jako solo, ale jako dodatek do surówek, do sałatek, przede wszystkim do włoszczyzny, polski rosół. No bez pory to chyba nie da rady. Pod tym kątem możemy także spróbować solo po ugotowaniu z masełkiem, z bułeczką. Pod tym kątem, żeby bułeczka była dobra, pamiętajmy, najpierw przysmażamy bułeczkę, później dodajemy masełko. Temperatura wrzenia masła to jest około osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Bułeczka potrzebuje dwieście stopni. Jeśli zrobimy najpierw masełko, to później no niestety traci część swoich właściwości, także najpierw bułeczkę, później masełko. Proszę Państwa, czas na Was. Bardzo proszę, warzywa polowe kropka p l. Pod spodem w komentarzach dopisujemy, jak lubicie zjadać por.